Sezon karpiowy, ten prawdziwy, już nam się rozpoczął. Wszyscy wyruszamy nad wody, ale nie zapominajmy również wziąć ze sobą najnowszego numeru Karpmaxa. Na okładce w pewien sposób niespodzianka, bo to przypomnienie imprezy, która ostatni raz miała miejsce piętnaście lat temu. Puchar Polski. Kiedyś największa, w ogóle w historii największa cykliczna impreza karpiowa w Polsce. Ponad sto zespołów startujących w tych imprezach. Reaktywujemy Karpiowy Puchar Polski i o tym właśnie temat numeru, a na okładce zwycięzcy ostatniej edycji zespół z Ukrainy. Zresztą zespoły z Ukrainy startowały w sporych, sporych ilościach w tych zawodach. Myślę, że to jest dobra okazja, żeby właśnie odświeżyć Karpiowy Puchar Polski. Lider roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Podsumowanie waszych zgłoszeń złowionych karpi i amurów. Co działo się w ubiegłym roku, które karpie, które amury były największe, na co łowiono, jakiego sprzętu przede wszystkim używano. To wszystko właśnie w liderze roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. O tym, że karpie są, bywają bardzo ostrożne, wszyscy doskonale wiemy, zwłaszcza na publicznych wodach. O ostrożnych karpiach pisze Paweł Szewc, jak podejść właśnie tego typu ryby, które zawsze z pewną uwagą patrzą, co się tam na dnie dzieje i omijają nasze zestawy. Jak znaleźć się w takich sytuacjach właśnie w tym materiale? Jak mało kto, Jacek Nadolny zna się na produkcji, własnoręcznej produkcji kulek. Tym razem w materiale Karpie uwielbiają kulki rybne. Wszystko właśnie o kulkach rybnych, jak je tworzyć, no bo łowienie na własnoręcznie wykonane przynęty to jest coś wyjątkowego. Mamy maj, ale dla niektórych sezon oczywiście już się wcześniej rozpoczął. O pierwszych karpiach w sezonie Adrian Modzelewski. Gdzie patyki, tam wyniki. Doświadczeni karpiarze wiedzą o tym doskonale, ale jak do tego podejść, jak podejść do łowisk takich właśnie trudnych z zaczepami, o tym Kuba Dłubak.
Zestawy końcowe. Wiadomo, że to jest niezwykle ważny element. Od tego często zależą brania karpi. O klasykach przyponowych pisze Maciej Choroszewski. Jego kilka ulubionych zestawów, jak je konstruować i do czego się nadają. Temat techniczny, że tak powiem, o ciężarkach. Czy jest możliwość, żeby ciężarki centryczne można było łatwo wymieniać? Okazuje się, że można. Właśnie o patentach na ciężarkach piszę w tym numerze KarpMaxa. W poradach sprzętowych Arek Kaczorowski tym razem zajął się karpiówkami, no, na każdą kieszeń, karpiówkami takimi do trzystu pięćdziesięciu złotych. Okazuje się, że w tej gamie wędzisk jest z czego wybierać. W swoim kąciku dookoła świata, jak zwykle, również w tym KarpMaxie Steve Briggs pisze o najciekawszych połowach karpi, nie tylko w Europie. Kilka stron o nowościach sprzętowych, o najróżniejszych akcesoriach i sprzęcie karpiowym, który jest nowością w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Czyli to wszystko, czego nam brakuje i w co powinniśmy się przed rozpoczęciem lub w trakcie sezonu zaopatrzyć. Kącik metod fiderowca, jak zwykle w każdym wydaniu KarpMaxa. Tym razem o tym, że praca przynęty jest ważna. No i jak zwykle ostatnie strony KarpMaxa to są karpiowe opowieści, między innymi o chorwackich rozterkach. Cóż to za rozterki, dowiecie się z tego materiału Karola Trelki. Siłacz to taki dość enigmatyczny tytuł. No, odnosi się do karpia oczywiście. O tym pisze Jacek Lorenz. No i jeszcze jeden tekst Paweł Kokoszka o zdrowej rywalizacji. Wcale nie chodzi o pojedynek na pięści, chociaż ze zdjęcia tak mogłoby się wydawać. Tak więc spotykamy się na rybach, bierzemy ze sobą KarpMaxa i połamanie wędek.